W opisie znajduje się link do strony Kinguin, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź. Halo, cześć, dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności w jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings 2, aczkolwiek nie do końca, ponieważ to jest Europa Universalis 4. Nieśmieszne, ale nie, przy okazji poprzedniego odcinka podbijałem cesarstwo, no bo robię to już w sumie od kilku odcinków i tutaj walczyłem z buntownikami i wpisywałem kody w konsoli, takie jak na przykład, nie wiem, ADM. Nie działa. Dobrze, dobrze, czyli pomimo tego, że jest nowy patch, to jednak Iron Man dalej działa. Ponieważ tak, tutaj warto zaznaczyć, że w przerwie między nagrywaniami weszła nowa, darmowa aktualizacja. Jak zobaczyłem ten duży napis Paradoksu, darmowa aktualizacja do Europki, to omal nie spadłem z krzesła, wam powiem normalnie. Tak się chwalą tym, że to jest za darmo, jakby to było święto. I w sumie jest święto, bo rzadko się zdarza, żeby tak duży patch był za darmo. Chociaż w sumie zazwyczaj patche są za darmo, a DLC-ki są płatne, ale nie zmienia to faktu, że i tak to jest taki dobry temat, żeby się pośmiać z Paradoksu i ich chciwości, że są tacy panowie z pejsami we Szwecji siedzą i tylko liczą, jak można się dorobić na biednych Polaczkach, którzy chcą po prostu piękną, wspaniałą husarię podbijającą świat. Co nie? Oczywiście, że tak, ale jak widzicie, rekrutuję armię, no bo robiłem to przy okazji poprzedniego epizodu, jest to armia złożona z dział, no i przygotowuję się do ataku. Ataku na, z tego co pamiętam, no właśnie to jest dobre pytanie. Nie pamiętam. Z tego co pamiętam, to nie pamiętam. Chciałem atakować chyba dalej tutaj cesarstwo, a dokładniej chciałbym tutaj się zjednoczyć z moimi ziemiami na północy. Problem polega na tym, że te ziemie na północy są odcięte przez Pomorze, z którym mam obecnie trusa i to się raczej szybko nie zmieni. Też sprawdziłem moją agresywną ekspansję. I problem polega na tym, że może i patch jest nowy, ale agresywną ekspansję kurwa zapamiętało. No kurwa, jak tak można? Dlaczego kurwa? Pomimo nowego patcha agresywna ekspansja pozostała bez zmian. Można powiedzieć, że nowy patch, ale te same stare problemy. I w sumie chyba tak nazwę ten odcinek. Nowy patch, ale stare problemy. No bo w sumie ten sam gracz gra, więc wciąż posiada te same niskie umiejętności. Niskie jak mój wzrost. Raptem 184 cm. A nie, przepraszam, tutaj pomyliło mi się, podałem przez przypadek długość mojego wąsa. Oczywiście chodziło o wąsa. Dobra, a więc co my tutaj widzimy? Widzimy, że mogę potworzyć jakieś tam state'y na terytorium dawnego Gazikumha, znaczy Gazikumha dalej istnieje, ale tutaj miał chyba więcej tych prowincji. Na pewno tutaj istniała Kiraskazja i Gruzja, Georgia, Georgia w zasadzie. Mogę też stworzyć <laughs> state'a w Sandomierzu. No nie, my nie chcemy, ponieważ Sandomierz nie jest nasz. Ojciec Mateusz został zmuslimowany i ojciec Mateusz obecnie jest imamem Mateuszem. To jest imam, nie Mateusz, tylko to będzie imam Matałam, nie wiem jak to po islamsku będzie Mateusz, będzie awam, jakieś takie takie mają takie, takie coś takiego mają, chociaż to bardziej Mongołowie mają ten swój język taki, który polega na chrząknięciach, wiecie, taki język Mongołów pod tytułem i nie wiesz, czy on z tobą rozmawia, czy po prostu właśnie ma jakieś zatwardzenie. No nie jest to teraz istotne. Istotne jest to, że lojalność burgersów no nie jest najlepsza. Tutaj możliwe, że jakoś McDonald's im przestał sprzedawać burgery, no bo wiecie, burgersi, te żarty, o Boże, już widzę, że rozkręcam się już na początku odcinka, o, dobrze, ciśniemy. To jest początek odcinka, a już jest dobrze. Ale będzie lepiej, jeżeli my podbijemy tę Moskwę w końcu. Wydaje mi się, że to już jest ten moment, bo w sumie why not? Czy mamy trusa w ogóle z Moskwą? Wydaje mi się, że nie. Ze Szwecją, z tego co widzę, posiadamy, ale to dlatego, żebyśmy walczyli z Danią chyba, albo tam z Pomorzem, no to nie jest istotne. Istotne jest to, że my teraz ruszymy naszymi wielkimi, wspaniałymi armiami w kierunku Moskwy, która ma 19 technologię militarną, podczas gdy mamy technologię, którą? 20, czyli mamy lepszą technologię. Wydaje mi się też, że tę armię tutaj naszą można byłoby stąd zabrać. Pytanie brzmi, co to za buntownicy się zbliżają? To są polscy separatyści, więc akurat tak, ta armia mogłaby się stąd ewakuować. Problem polega na tym, że nikt nam nie chce dać prawa przemarszu. Gdyby Pomorze na przykład nie istniało, to nie musielibyśmy brać żadnego prawa przemarszu, ale możemy wziąć od Brandenburgii i to zrobimy. I od Brandenburgii już możemy tutaj dojść, śmieszne słowo, przez Berlin, więc taki rajd na Berlin i ciśniemy pod granicę z Moskwą, by za chwilę wypowiedzieć jej wojnę, w sumie do której trzeba się przygotować na jakimś, nie wiem, casus belli, to jest niegłupie, niedźwiedziu, takie casus belli, czyli no, duży belly, czyli duży brzuszek, tak to można tłumaczyć, no belly, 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 to jest brzuszek po angielsku, czyli casus belli to będzie casus brzuszka, czyli to będzie taki przypadek brzuszka, czyli chodzi o to, żeby tutaj siedzieć i podbijać. Otóż, no dobra, będziemy walczyć o Briańsk, ponieważ mamy tutaj Reconquest Casus Belli, więc why not? I wypowiadamy wojnę głupim Moskalom. Wydaje mi się, że to będzie już jedna z ostatnich takich poważniejszych wojen. Briańsk znajduje się o tutaj zaraz za granicą, więc bardzo dobrze się składa, a nasze armie już ruszają pięknie i przyjemnie w kierunku Moskwy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tak zaanektowałem Nowogród, który teraz stanie się moim starym grodem. Hehehe, nieśmieszne, ale chciałem użyć tego żartu, wiecie, nowy gród, stary gród, he, he, he. Wziąłem też jedną pożyczkę, bo niestety miałem buntowników polskich, ścisnąłem ich i potem moja armia się odnawiała, nie zauważyłem, no i potem nasze pieniądze zostały wydane na dziwki i alkohol, więc to nie ma nic wspólnego z tym, że armia się regenerowała, ale warto było o tym także i wspomnieć. A więc, conversion successful, super. Coś udało nam się nawrócić w naszym wspaniałym kraju. To jest bardzo miłe, to jest bardzo miłe. Aż chciałoby się powiedzieć, wyślij kolejnego misjonarza, niedźwiedziu. I w sumie my to zrobimy, bo dlaczego by nie? Tylko że tym misjonarzem, a czyli tego misjonarza wyślemy, o Boże, Osmani mają do nas jakieś show superiority, czy to my mamy na nich, no to nie jest istotne, ale my wyślemy tego naszego misjonarza do takiej wspaniałej lokacji, która da nam dużo unity, żeby ten nasz kraj nie wybuchał w taki sposób dziwny, amerykański, ale też żeby to nie kosztowało 10 milionów dolarów, więc niech to będzie na przykład Marienburg.
No to brzmi akurat nie głupio. Taki Marienburg sobie nawrócimy, czyli po prostu nawrócimy sobie zakon krzyżacki. Dlaczego mają być protestantami? Przeciwko czemu oni protestują? Przeciwko temu, że nie istnieją? No bo w sumie... A nie, przepraszam, przepraszam, wciąż mają prowincję w Tuchelu. Tam bory tucholskie no, są ich borami. Mamy też debatę w parlamencie. O, i tutaj coś się dzieje u Osmanów, jakieś importowanie bawełny. O mój Boże, czyżby ktoś pojechał do Afryki z siatką i złapał tam pewnego dużego, umięśnionego czarnoskórego mieszkańca Afryki i z jego pomocą założył pewne plantacje. Istnieje takie prawdopodobieństwo. Zobaczmy, czy mamy tutaj jakieś fajne rzeczy w tym naszym parlamencie, a żeby pomogły nam w tej wojnie lub w naszym przychodzie. Na przykład advisor cost minus 10%. To jest niegłupie, to jest coś, co mogłoby nam się przydać, ponieważ my mamy teraz advisorów zatrudnionych, więc ja sobie wezmę tutaj to i poprę to wszystko moim reformą rządu, poprę to może jeszcze za pomocą tej lokalnej autonomii. Nie, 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 bo w Lubece to akurat nie chcę, ale mogę stracić 5 prestiżu. Mogę także wziąć, nie, nie, nie będę tutaj nikogo zabijać, nie będę ignorował korupcji, bo to jest samobójstwo. My mamy tej korupcji już wystarczająco dużo. Influence kleru to możemy tutaj zrobić. Dać im trochę admin supportu, to też nie jest duży problem. Możemy też dać im 2 legitimacy, ok, no i jeszcze tutaj 5 prestiżu, tym samym wygraliśmy i nasz koszt advisorów jest mniejszy o 10%, bo wiem, że ktoś pisał w komentarzach, żebym zatrudnił advisorów, ale ja już posiadam advisorów. Ja to zrobiłem jeszcze przy okazji poprzedniego odcinka, tylko ja tego nie pokazałem na odcinku. Ja nie wszystko pokazuję, wiecie. To nie jest tak, że jestem totalnym nubkiem i nie wiem, że powinno się mieć doradców, kiedy ma się taki chory przychód. Nie, ja wiem, ja dobrze zdaję sobie z tego sprawę, przyjaciele, a raczej widzowie, bo jednak przyjaciele to jak dla kogo, to na pewno nie dla mnie. Jesteście moimi największymi wrogami, którzy czekają tylko na moje upadki i potknięcia. Ja dobrze was znam, wy małe kutasiarze. Wy myślicie, że co, że ja to taki nieogarnięty, tak? Że ja to nie wiem, że wy właśnie czekacie na ten upadek, że wy czekacie, że napisać wiedziałem, że nie zrobisz tego achievementa, a jeżeli go zrobię, to napiszcie wiedziałem, że zrobisz ten achievement, ale zapewne użyłeś kodów, <laughs> czy coś w tym stylu. Więc no, jest jak jest. Możemy wziąć nową ideę i to jest intrygujące. Tą ideą może być idea ekonomiczna. Czy możemy sobie na to pozwolić? Moim zdaniem owszem, możemy sobie pozwolić na maksowanie idei ekonomicznej, tylko jest jeden problem. Jesteśmy do tyłu w kwestii tej technologii dyplomatycznej, którą trzeba będzie jakoś w miarę szybko nadgonić. Ja bym chciał tutaj już sobie to interest per annum o właśnie wziąć. Interest per annum to jest po prostu odsetki. To są odsetki, tak mówiąc po polsku. Innymi słowy, dzięki tej idei będę miał mniejsze odsetki, które będą się ciągły tutaj z mojego przychodu za sprawą tej pożyczki. Jednej po jednej, ale jednak pożyczki. Widzę, że ta wojna w sumie jest żałosna. Szwecja posiada jakąś armię, ale Moskwa nie posiada żadnej armii i walczy obecnie z, no właśnie, tylko ze mną, więc nie wiem, gdzie jest ich armia. Widziałem, że jeszcze przed tą wojną walczyli z chyba Kiraskazją, ale nie wiem, czy ona w ogóle istnieje. Czyli czymś to wyglądało jak Kiraskazja. Może to byli Mugalowie? Ej, może oni walczyli z Mugalami przez chwilę. No z czymś tam walczyli, co miało taką zieloną, dziwną flagę jak Mugale właśnie, ale wyglądało bardziej jak Kiraskazja. I mamy bunty w bardzo odległym miejscu.
Po prostu w innej rzeczywistości. Zagięła się rzeczywistość i wybuchli powstańcy. No tak nie może być. Tutaj zostawimy sobie część żołnierzy i niech tutaj połowa tej armii ruszy i ściśnie tych buntowników, natomiast reszta armii tutaj zostanie, będzie oblegała dalej Moskwę. Wojna za chwilę się zakończy. W ogóle śmieszne, że jest tutaj prowincja o nazwie Seweria. No taka adekwatna na granicy, bo to jest taki znak, że oni odnoszą severe, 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 no że poważne obrażenia, bo to jest takie słowo w angielsku, severe, severe, no że your punishment must be more severe, severe, dokładnie! Przypomniało mi się Dark Knight, Dark Knight, dokładnie tam była taka scena, przecież mówił ten Bane, your punishment must be more severe. Ja właśnie jestem takim Bane'em Teodoro, taką maskę mam i mówię takie, your punishment Moscow must be more severe. No bo to, co teraz się z tobą stało, to jeszcze nic, ja mam wielkie plany, to do ciebie, ty się cofniesz za Ural. Ja ci to mówię. Za Uralem możesz sobie tam całą produkcję przenieść, tak jak Józef w przyszłości będzie planował, kiedy Niemiec będzie na niego szedł, więc no nie ma problemu. No i moja armia tutaj przyszła, a oni są oczywiście tacy odważni, tak patrzcie, stali w tej prowincji, w tym Lauenburgu, nawet jej nie podbili, nawet jej nie zdążyli podbić, a już poszli do Holsztynu, by tam oblegać. I to są ci buntownicy z Dithmarschen. I co tutaj się stało? To było tak, że oni tutaj powstali tak sobie, hurra, ale jesteśmy niepokonani, niepowstrzymani, strzelać z karabinków, ciu, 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 ciu. Zobaczyli moją armię, która maszeruje po prostu w rytm bojowej muzyki, zaczęli uciekać za Holsztyn, po prostu swoje kapelusze tam na głowie trzymali, żeby tam przypadkiem podczas tego biegu im nie spadł, bo tak szybko właśnie jak Flash po prostu w serialu Flash, jak ten najszybszy człowiek na świecie, który nie potrafi czasem uniknąć najprostszej strzały lecącej w jego kierunku, lecącej, przepraszam, w jego kierunku, no oni biegną tak szybko, uciekają za granicę i potem stają i znowu takie, haha, jesteśmy niepowstrzymani, super, tutaj nas nie dopadną, ale oni się nie spodziewałem, że ja z Holsztynem mam bardzo dobre relacje i mógłbym w tym momencie wziąć prawo przemarszu i im pomóc, ale tego nie zrobię, ponieważ mam w dupie Holsztyn. Stworzyłem go tylko po to, żeby osłabić cesarstwo. Ja wiem, że wielu z was mówi, ale po co ty tworzysz nowe kraje, które będą dołączać do koalicji przeciwko tobie? Nie będą, ponieważ ja te kraje stworzyłem. Jeżeli kraj cię bardzo kocha, to nigdy do koalicji nie dołączy. Tak samo sojusznik nie może do koalicji dołączyć. Oczywiście możesz go tak wkurwić, że w końcu dołączy, ale to musiałbym naprawdę być tutaj bardzo imperialistyczną bulwą, która podbija wszystko wokół i na przykład, nie wiem, zżera całą Moskwę. A czy ja wyglądam jak taka imperialistyczna bulwa? No pewnie, że nie. Więc trus nam się aż skończył z Wielką Brytanią. Pamiętam, walczyło się z taką Wielką Brytanią kiedyś. Były takie plotki, były takie plotki. Podobnie jak były plotki, że o Boże, umarł nam król, zasiadł na tronie nowy król, jest to władca 322. Joannes IV Bulut. No cóż, niech żyje nowy król. Umarła Nutella, niech żyje Nutella, jak mówi przysłowie. Czasem, gdy patrzę na to, co robią boty, zastanawiam się, jaka jest ich taktyka. Oblegać pojedyncze, randomowe prowincje w moim kraju, czy po prostu chcą mnie wkurwić? Ja przepraszam, że użyłem takiego wulgarnego określenia, ale no, czy to właśnie jest ich plan taki, że idą sobie takie, o, tutaj jesteśmy, potem taki skok, tak teleportacja, takie I o, prowincja obok, znowu prowincja obok, takie, nie wiem, tak to tak jakby szli jakiś generał, który po prostu ma jakąś taką prywatną vendettę i tak w Połtawie znał kogoś, kto mu kiedyś pieniądze ukradł, albo nie wiem, żonę zbałamucił, w Peresławie znał kogoś, kto kiedyś tam go nazwał jakimś tam dupkiem, natomiast w Pińsku i Nowogrodku po prostu no, stwierdził, że musi zeksterminować zwolenników jakiejś tam partii rządzącej, której nie lubi, czy coś w tym stylu. No tak wygląda, no bo on zostawił wszystko po drodze. On Lublin zostawił, kino w Lublinie i tak dalej. Się przecież tyle rzeczy działo w historii tej serii. A on to wszystko zostawił i stwierdził, nie, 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 ja mam dokładnie tutaj wyznaczone na mojej mapie, mam takie X-y narysowane i my szukamy tego skarbu. Skarbu pirackiego, tutaj piracki skarb gdzieś jest zakopany i będziemy to skopać w tych właśnie prowincjach. Biorę kolejną technologię militarną, 21 i to taka ciekawa sprawa zaszła, bo Szwedzi przyszli sobie, podbili moją Lubekę, a obok stała moja armia, która była no, mniej liczna niż armia Szwecji, bo oni mają 24 tysiące, ja 17. Ale mimo to obie armie po prostu patrzyły na siebie i to było tak. Oni wyszli do Lubeki, spalili ją, moja armia na to patrzyła i była takie, okej, oni wyszli, moja armia weszła i zaczęła to odbudowywać. Więc to jest takie, no okej, dobra, spalili, teraz wchodzimy chłopaki, tak jakby czekali po prostu na swoją kolej, takie, że każdy ma swoją kolej na wejście do tej prowincji i teraz jest kolej Szwedów, proszę się tutaj nie rozpychać, każdy będzie miał swoją okazję, by tam zostawić... Ale fajna muzyka. By tam zostawić swoje jakieś tam spuścizny. W sumie nie wiem dlaczego, ale teraz bardzo, bardzo złe żarty mi przychodzą do głowy ze słowem spuścizna. Nie będę używał, bo byłyby takie bardzo infantylne, dziecinne i powiem... Nie, nie powiem, dobra, nie powiem. Nie, nie. A może nie. O, znowu wybrano na cesarza Lorraine, cóż za zaskoczenie. Przecież w ogóle oni chcą tego cesarza, w sensie tego Lorraine, który ma problemy z własnymi pretendentami w własnym kraju. To jest chore trochę, podobnie jak buntownicy w Wismarze, których trzeba się pozbyć natychmiast, natychmiast. Pocisnąłem przed chwilą moją ogromną armię Szwedów i tutaj jeszcze ich dociskam, bo tak. I przegrałem jakąś bitwę w Welsku. Tutaj przegrałem. Co to za bitwa była? Co tu się stało? Dlaczego ta armia się wycofała na południe? Co to ma być tak chciałem na północ, tak? Dlaczego ta armia wycofała się na północ? No w sumie, jak odwrócisz cały świat, to się będzie zgadzało, niedźwiedziu. Lepiej powiedzieć, że ktoś źle narysował mapę, bo to są źle narysowane mapę, niż przyznać się do błędu. Dokładnie. Źle narysowali mapę. Północ jest na południu. To jest, widać, to jest błąd Europki. To twórcy gry tfupluje na nich w ogóle nie potrafią. Co tu się dzieje w ogóle? Zabijcie co to jest w ogóle? Jakieś robaki tu stoją w Płocku i robią swoją kupę pod siebie. No co weźcie ich zmasakrujcie. Proszę bardzo, 9000 kawalerii, 0, 9, 20, najlepsza kompozycja na świecie i ona ciśnie, ona ciśnie. Można? Można. Nie trzeba wcale piechoty. To Europa uczy i bawi. Ale tutaj wydaje mi się, że trzeba tych Szwedów się pozbyć, no bo, no sorry bardzo, ale ostatnie czego chcę w moim Kołobrzegu to szwedzkiej filii paradoksu, która będzie tworzyć tam swoje DLC-ki. Proszę natychmiast ich stamtąd przepędzić i co tutaj się dzieje? 3-3-3 Michael, nowy... Nie, to nie jest Michael, to jest Michałek.
Michałek. Michałek. Michałek, po prostu to jest Michałek. To jest Michałek i nie ma, że nie. To jest Michałek i powiedziałem, tak? W ogóle też zauważyłem, że Norwegia stwierdziła, w sumie jak wszyscy walczą, to ja też. I ciśnie ich. Tak, Norwegia podbija Szwecję, więc smutne, bardzo smutne. No dobra, z racji, że sytuacja jest jaka jest, no ta wojna już trwa i trwa i trwa, to zabiorę Szwecji tutaj dwie prowincje i powiem papatki, resztę tam sobie Norwegia zeżre tak czy siak, a jak nie Norwegia, to jacyś buntownicy. Ponadto wydaje mi się, że trzeba już spisywać z Moskwą, bo Moskwa ma tutaj malutkie problemy, z którymi ja akurat rozmawiać nie chcę, dlatego też zabierzemy swój Briańsk, zabierzemy Rzew i zabierzemy wszystko inne, co tutaj się znajduje. Moskwę zabierzemy, tutaj Twer zabierzemy, to wszystko jest moje. To wszystko jest moje, bo ja tak powiedziałem, tylko trochę się boję o nie agresywną ekspansję, a o tutaj moje tutaj overextension, chociaż wydaje mi się, że nie powinienem mieć ponad 100%, chociaż mogę się mylić. Halo, jakie obecnie mamy overextension? Mamy 11%, czyli w sumie na luzie możemy, znaczy może nie tyle, bo jedną prowincję mniej trzeba wziąć, ale zamiast tej prowincji weźmiemy chociażby tutaj, nie wiem, pieniądze. Pieniądze, które przecież zmieniają człowieka, a pamiętaj, mój kolego, że umowy z promowaniem Fortnite'a na evencie w Avenicie czekają, prawda, panie Gimper? Okej, a więc mamy to, mamy to, mamy, mamy, o Boże, aż normalnie poczułem tutaj, poczułem ból tej Moskwy, poczułem ból ich tyłka. Normalnie eksterminacja pierwszorzędna. Teraz tylko to wszystko skorować, a potem jeb w cesarstwo. W ogóle patrzcie, jakie kalkulatoret. 99,9 overextension. <laughs> W prowincji Upita, ciekawe kto został upity, upita, kto tam został upita i zgwałcona. Znaczy za chwilę ja tutaj zostanę zgwałcona, jak tam nie wyślę jakiejś armii pokojowego korpusu czy coś w tym stylu, bo za chwilę tam buntownicy powstaną i to tacy najgorsi partykulariści. To po prostu straszne. To takie lewactwo. To jest takie lewactwo, które próbuje po prostu tutaj uskuteczniać swoje rządy. Czy obok Upity jest Wilkimierz? Wilkimierz. Też bardzo ładna, bardzo ładna prowincja. Bardzo ładna. Pamiętacie może naszego przyjaciela, takiego bardzo, bardzo, bardzo fajnego przyjaciela? Teraz ktoś powinien powiedzieć, Niedźwiedziu, ty nie masz przyjaciół. I ja bym powiedział, macie rację, ale czy pamiętacie takiego naszego przyjaciela jak Dania, Dunia, w zasadzie, bo tam mieszkają Dunowie. Dunijczycy? Danijczycy? Mieszkańcy Danii. To byli mieszkańcy Danii, którzy sobie tam mieszkają, tak, <laughs> dokładnie tak. I oni mają sojusz z Oldenburgiem. I mi się wydaje, że to jest niegłupie, by tak wykorzystać do nich taki śmieszny sojusz i zgarnąć ziemię Oldenburga bez walki z Lorraine. Ewentualnie, z racji, że widzę, że Francja tutaj też jest taka ochoczo nastawiona do wielkich podbojów tego świata, też nie byłoby głupim pomysłem na przykład zaatakować coś innego. Na przykład pokroju Pomorza, które ma sojusz z Magdeburgiem i Salzburgiem. Tylko że walka z Pomorzem to tak, też nam tutaj Francja pomoże, więc w zasadzie Francja mogłaby nam pomóc z czym tylko chcemy. Pytanie brzmi, na czym nam bardziej zależy? Czy na Pomorzu, czy na... No właśnie, mi najbardziej to by chyba zależało, tak mi się wydaje, na tych panach tutaj, którzy mają gwarancję niepodległości od Bohemii i gwarantują niepodległość Hamburga, czyli można byłoby na przykład zaatakować Hamburg. Wtedy zawołamy ich do wojny, tę Brandenburgię, bez wołania tej Bohemii, bo z Bohemią walczyć to głupio i byśmy zabrali od tej Brandenburgii ziemię i to brzmi niegłupio. To brzmi niegłupio. Oczywiście wiemy, że tutaj Francja będzie musiała się zająć wieloma sprawami, jak chociażby Portugalia, jak chociażby no, wszyscy sojusznicy Lorraine. A dlaczego Portugalia? No bo Portugalia jest sojusznikiem Lorraine. Jest tutaj także i Austria, która jest akurat ściśnięta, jest tutaj także i, jak widzę, Magdeburg, Palatynat, Provence. W zasadzie to nawet można byłoby w tej wojnie całkiem spore obrażenia zadać cesarstwu. To będzie taka wojna totalna, taki marsz na imperium. Imperium, powiedziałbym, kontratakuje, gdyby nie fakt, że nie będzie kontratakowało, bo my tutaj za chwilę ich wszystkich zaoramy. Więc my tak zrobimy. My wypowiemy wojnę o Hamburg. My wypowiemy wojnę o Hamburg. Rozumiecie? O Hamburg. Tak. I my tam zbudujemy Spy Network i zaatakujemy. Jeżeli chodzi o debatę w naszym parlamencie, to wydaje mi się, że powinniśmy tutaj wybrać tę debatę, która nam da Land Maintenance Modifier minus 10% oraz Land Attrition minus 5%, ponieważ dzięki temu nasze manpowerowe zasoby będą się no, po prostu wolniej degenerowały, więc dobra, my tutaj damy im wszelkie możliwe możliwości na przekupienie ich, no po prostu chcemy jak najszybciej to wprowadzić, jeszcze zanim wojna się zacznie oczywiście, no to nie jest głupie, to po prostu nie jest, to jest wręcz mądre, bym powiedział, to jest wręcz mądre, aczkolwiek ta tutaj opcja, by dać im troszeczkę profesjonalizmu armii, przypomniała mi, że w ogóle istnieje coś takiego jak profesjonalizm armii. Ja już dawno mojej armii nie szkoliłem, ale wydaje mi się, że ten profesjonalizm i tak powinien być na dość wysokim poziomie, biorąc pod uwagę, że ja tutaj non-stop walczę, więc zobaczmy, jak tam wygląda. Mamy, jeżeli chodzi o profesjonalizm armii, to mamy, no mówię, dość wysoki poziom i można zawsze tutaj ten profesjonalizm spalać, żeby na przykład zyskiwać 19 tysięcy manpowera. Mój Boże, to jest niegłupie i my to będziemy robić. Tylko tak jak mówiłem, naszym celem, takim naczelnym, będzie Hamburg. My zaatakujemy Hamburg, to będzie taka bitwa o Hamburg, wojna o Hamburg, ale wszystko po to, by wprowadzić tej wojny Brandenburgię. Tylko z drugiej strony, jeżeli my tak zaatakujemy, no to potem zabieranie ziem Brandenburgii będzie droższe i to jest trochę lipa. Z drugiej jednak strony My mamy na nich claimy. Mamy claimy dokładnie na to, na co ja chcę. No i jeszcze inne pytanie, czy my rzeczywiście nie jesteśmy gotowi na walkę z Bohemią? Czy Bohemia jest aż takim wielkim imperium zła i zniszczenia, że my musimy się jej wystrzegać? No, w teorii, jeżeli będziemy walczyć tylko z Lorraine i jej sojusznikami, to to chyba nie jest duży problem. Wydaje mi się, że to nie będzie duży problem. Taka Bohemia. No co taka Bohemia sobą reprezentuje? Ile ona może mieć żołnierzy? To jest wielka niewiadoma. Mógłbym to sprawdzić w Ledgerze, ale Ledger jest dla ciot, a ja nie jestem ciotą, ja jestem no, niedźwiedziem, więc no, to się tutaj nie zgadza. Więc co możemy zrobić jeszcze? No pomyślmy. Tutaj byśmy walczyli jeszcze dodatkowo z no, Holsztynem, to wiemy, z Bremen, Niderlandami. Niderlandy i to jest problem. Niderlandy są potężne. Ja nie wiem, czy my chcemy teraz okupować Niderlandy. Z drugiej jednak strony Bohemia. No kurczę, nie wiem. No nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. A wiecie co? Niech będzie. Pójdziemy na tę Bohemię. Pójdziemy na tę Bohemię. Pójdziemy po prostu na Berlin, tylko oczywiście <laughs> musimy anulować tutaj prawo przemarszu, raczej prośbę o przemarsz, no bo wiecie, no kurczę, to byłaby trochę lipa stracić 5 stabilności już na starcie wojny, więc halo, halo, gdzie jest mój dyplomata, który teraz tam pojedzie i powie takie: szanowny królu Henrysiu, czy tam księciu Henrysiu III von Hohenzollernie. Ci w dupę, na przykład, wypowiadamy ci wojnę. Do widzenia. I tak właśnie zrobimy, więc to będzie walka o chyba Rupin. My weźmiemy walkę o Rupin, ponieważ wydaje mi się, że to jest najprostsza prowincja do zdobycia. Zaczynamy więc naszą wojenkę. Francja oczywiście odpowie na wezwanie, bo tak bot powiedział, że odpowie na wezwanie. Bocie? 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 Czy masz tylko 30 tysięcy żołnierzy? Gdzie jest reszta? Czy ty masz kolonię? Błagam, mów, powiedz, że nie. I dlaczego supportujesz niepodległość Tarszkanu? Co to jest Tarszkan? Co to za kraj Tarszkan? Co to ma być w ogóle? Nie wiem, gdzie jest ich armia, ale no, wszystko wskazuje na to, że na ten moment będziemy musieli sobie poradzić w tej wojnie samotnie. Samotnie. Kto odpowie w ogóle na wezwanie tej wojny? Widzimy, że odpowiedziała Portugalia, no okej. Lorraine oczywiście, Bohemia, no jak najbardziej, portugalskie tutaj jakieś dziwne kolonie oraz Turyngia. I to wszystko, czyli w zasadzie Lorraine zostało wykiwane. Lorraine nie zawołał wszystkich sojuszników i to oznacza, że my tego cesarza możemy rozgromić w tej wojnie. Tak totalnie możemy go upokorzyć w taki sposób, żeby on już nigdy nie został wybrany cesarzem, żeby na przykład na cesarza wybrali powiedzmy jakieś takie tam, nie wiem, Pomorze. No bo jak się tak mnie zapytacie, co lubię w imperium najbardziej, to powiedziałbym właśnie, że kraje, które są takie małe, że bardzo łatwo się je podbija. Kraje, które zawsze są tutaj, żeby podać mi swoją armię i taką pomocną dłoń wystawić, kiedy mam problem z buntownikami. Kraje, które na przykład nie są Bohemią, która wbija się we mnie, kiedy stoję w forcie w Berlinie i mi ciśnie armię. Kraje, które na przykład chciałyby, żeby w przyszłości, żebym tutaj sobie tak sadził na przykład marchew. No i dostaliśmy po tyłku. To jest bardzo zła informacja. To jest bardzo zła informacja. Bohemia jednak ma siłę i moc. Ma siłę i moc, jest takim He-Manem tutaj lokalnym, jak widzę. Ale to też dlatego, że ja troszeczkę nie przewidziałem tego, że będą mieli aż taką siłę uderzenia. Dlatego też my musimy sprowadzić nasze tajne oddziały, tutaj specnaz, że tak powiem, z północy.
I musimy tutaj ruszyć do nas. Musimy tutaj ruszyć do nas, musimy tutaj zatrzymać pochód naszych przeciwników. No tutaj też widzieliście pewnie, że ktoś nam tutaj przed chwilą zmasakrował armię w Lubece. To nie jest duży problem. Największym problemem obecnie jest Bohemia. I to na niej powinniśmy skupić wszelkie nasze środki tutaj zapobiegawcze, tutaj wszelkie nasze siły powinny właśnie w jej kierunku się kierować. Dlatego też z północy wezmę sobie tutaj te jakieś tam armie, nie armie, no i one tutaj powoli będą się gromadzić w jednym punkcie, w jednym miejscu ku chwale Wielkiego Imperium Teodoro. W międzyczasie Francja tutaj swoje robi i bardzo dobrze, niech ona tam swoje robi. Mam nadzieję, droga Francja, że ty mnie nie zawiedziesz i nie spisujesz tej wojnie jakoś osobno za 30 sekund, bo to byłoby bardzo smutne, gdybym ja został w tej wojnie sam. Nasze forty są bardzo słabe, więc one bardzo szybko padają, nawet się nimi nie przejmuję, bo to są forty dla upośledzonych, takie forty z tektury, takie forty, które są tylko i wyłącznie atrapami. Z daleka wygląda jak fort, ale z bliska widzi, że to jest taka dwuwymiarowa, płaska ściana, na której jest narysowany wielki i potężny fort. Widzimy tutaj Czechów, którzy pędzą, pędzą na złamanie karku i oni tutaj dopędzili, dopędzili niczym bimber. Dobra, weźmy, wycofajmy tę naszą armię, tutaj do Osterblunga, czy jak to się nazywa, bo teraz my uderzymy w nich całymi naszymi siłami, ale całymi naszymi siłami. No nie powiem, nie powiem. Ich armia jest duża, ich armia jest potężna, ich armia jest gruba i te wszystkie czasowniki można także użyć do określenia czegoś, pewnego przyrodzenia, pewnego, no wiecie, o co chodzi, nie? Taki tam żarcik, nie? Że penis. Chodzi o penisa. Brandenburgia też ma duże siły. Razem z Lorraine tym wszystkim i Finlandia i Francja dostają po tyłku. To mógł być błąd. To mógł być błąd. Czy ja właśnie podpisałem na siebie wyrok śmierci? Czy ja właśnie podpisałem na siebie upadek? Czy to możliwe, że moje Teodoro popełniło błąd, atakując tych przeciwników? Nie, no to niemożliwe, to niemożliwe. My damy radę. Tutaj widzę, Astrachań nawet przyszedł nam pomóc i wygrał, wygrał. Wygrał, przepędził Czechów, Pepików. Czy możemy osobno z kimś pisować? Widzę, że możemy pisać z każdym osobno. Naszym głównym... O, Palatynat też odpowiedział i Provence. No tutaj jest całkiem sporo armii. Oni rozbiorą tę Francję na części pierwsze, co oznacza, że my będziemy musieli dać z siebie wszystko w tej wojnie. To oznacza tylko jedno. Ja będę musiał ustawić prędkość trójkę. Ja będę musiał ustawić prędkość na trójkę. Oni nie chcą, żebym ja to robił. Oni nie chcą, żebym ja ustawił prędkość na trójkę. Bo jeżeli ja ustawię prędkość na trójkę, oj, lepiej, żebym nie ustawił prędkości na trójkę. Podoba mi się fakt, że cała armia ich poszła na Francję, więc mam tutaj czas, w teorii przynajmniej, żeby spisować z Bohemią, co nie byłoby takie głupie. Jeżeli szybko uda nam się tutaj jakoś tę Bohemię docisnąć w okolicach ich stolicy, którą jest Praga. Tutaj swoją drogą wiecie, że Bohemia prawdziwa jest tutaj, to wszystko tutaj to jest podbite, to jest zdobyczne, to jacyś frajerzy tam przyszli i nam zrobili krzywdę. W ogóle dlaczego ktoś chce zrobić krzywdę Astrachaniowi? Co ten Astrachań biedny ci palantynacie zrobił kolejny palpatynacie? Idź, wracaj do tych swoich tam rad Jedi, niszcz ich, nie wiem, Execute Order 69, nieważne. Idź tam sobie, idź i nie wracaj. Co to w ogóle ma być? Że tutaj przychodzisz i mnie tak nudzisz.
Dlaczego Brandenburgia na Lubece się skupia? To jest bardzo delikatna sprawa, bo Lubeka to jest mój główny przychód. Boże, biedna Francja. Biedna Francja, żegnaj Francja. No cóż, byłaś dobrym sojusznikiem, przynajmniej przez chwilę. Trzeba będzie to jakoś ogarnąć, na pewno, trzeba będzie jakoś ogarnąć, ale to przy okazji kolejnych odcinków, bo ten jest wystarczająco długi. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu i do usłyszenia. Mam nadzieję już niebawem. Pa, pa, trzymajcie się, no i oby udało się z Bohemią osobno spisować. Cześć!